Piąty dzień grudnia dwa tysiące dwudziesty piąty rok. No proszę, piąteczka z przodu, piąteczka z tyłu. Piękny poranek grudniowy. <laughs> Wygląda, jakby wiosna miała przyjść niebawem. A to przecież niebawem będzie. Ale pięknie. Chmurki delikatne. Wiatru prawie wcale, dlatego się odważyłam przyjść na polankę. Na polankę, która nagle przestała być polanką. Ja nie wiem, czy to w ogóle będzie koszone. No ale już powtarzam się ciągle. No, w moim odczuciu mogłoby być i zapotrzebowaniu mogłoby być niekoszone, bo jest tak uroczo, no ale jak mówię, że idę na polankę, to mi przecież nikt teraz nie uwierzy. A gdzież tu polanka takie chaszcze? No tak czy inaczej, po dwudniowej przerwie cieszę się, że mogłam przygalopować po mój leśny, polankowy filmik. Cieszę się tym dniem. <laughs> Mam odczucie takie, że filmik o dokładnie takim tytule to ja już popełniłam. No ale co ja mam zrobić, jak, jak ciągle te myśli do mnie wracają takie właśnie. I tutaj chcę położyć nacisk szczególny na słowo tym dniem. A, bo pragnę zasygnalizować, że właściwie to będzie ten mój filmik pasował jak najbardziej do każdziutkiego następnego dnia. Cieszę się tym dniem. Tak po prostu. Wczoraj było identycznie. Tak dzień się zaczął od jakichś małych schodów, mała podróż, a tu jakieś małe schody. A ja myślę sobie, zaraz, chwileczkę, Anka, przestań, przecież ty wszystko wiesz. Nasłuchałaś się tych mądrości tyle i jeszcze nie masz zaufania, że wszystko będzie najlepiej jak ma być. I to jest niesamowite, bo wtedy po odpuszczeniu tego oporu, tego napięcia, dobrze, niech się dzieje. Wszystko potoczyło się idealnie, punktualnie, idealnie, radośnie, dobrze, z uśmiechem. Czy to jest ta metoda? No tak, to jest ta metoda. Czy zawsze się sprawdza? A, pewnie nie zawsze. Ale warto zaryzykować i roz, rozświetlać swoje myśli takim właśnie przekonaniem. Cieszę się tym dniem.
Dlatego perspektywa wydaje mi się radosna. Perspektywa tego dnia wydaje mi się sensowna. Oczywiście mój filmik, który ostatnio popełniłam o tym scenariuszu, co to chichocze. No tak, a jeśli nawet okaże się, że ten dzień, którym ja cieszę się już, dopiero się zaczął, a ja się już cieszę, to może też się ten dzień przeturla ze śmiechu. Anka, no i tak się cieszy, <laughs> właśnie zobacz, no. A no, biorę wszystko na klatę, biorę to pod uwagę, ale nie przewiduję. A jeśli pojawią się jakieś schody, schodeczki, to co? Ciekawe, czego te wrony tutaj szukają. Krążą tak nad polanką i, i pędzą do tego skraju lasu. Krążą nad polanką i z powrotem. Ciekawe, kto im daje znak, czy mają jakiegoś swojego przywódcę, który mówi, no dobra, koniec relaksu, teraz nad polankę, a proszę. <laughs> No właśnie, dobrze, bardzo ładnie. No one też wychwalają i cieszą się tym dniem, no to z powrotem. A to po prostu robią taką gimnastykę, taki relaksik na początek dnia. Cieszę się tym dniem, bez względu na to, co się dzisiaj będzie działo. Cieszę się. Mogłam wstać, zjeść pyszne śniadanie, poobserwować pogodę za oknem, wyjść i stwierdzić, ja nie mogę, ale ciepło. Czy to jest grudzień? Ano grudzień, ano grudzień, taki ciepły dzień się zdarzył. Ale nie dość tego, to jeszcze słońce wyszło na chwilę, pokazało mały błękicik. Więc tym bardziej cieszę się tym dniem. I ten piesek, który tu pędzi w moją stronę, <laughs> ma tak samo. Mam nadzieję, że ja mu się spodobam i nie będzie bardzo zdziwiony, że tutaj ktoś tak krąży wolniutko. No jak człowiek cieszy się tym dniem, to, to jakby nie ma czego rozważać. Ale nie przyciągam do siebie tych smuteczków, tych przeszkód, które mogłyby się pojawić, bo po co? Jeśli one przyjdą, jeśli się pojawią, takie, na które ja nie mam wpływu, bo przecież tak też może być, To wtedy będę się zastanawiać. Wtedy będę, wtedy będę też cieszyć się tym dniem. Bo ta refleksja, która tak szybko przychodzi, aha, aha, to jest coś wspaniałego. Byłabym się uprzejmie w ostatnią sobotę wytarabaniła na mojej śliskiej y, podłodze w kuchni. A nie wiem, chyba już o tym wspominałam. I powiem szczerze, zaśmiałam się i powiedziałam do siebie, ho, ho, o, a to ciekawe. Aha, u, to właśnie w taki sposób dochodzi do różnych wypadków w domu. O, w domu, w domu, wcale nie trzeba wychodzić. Ale takie rzeczy jak się dzieją, to, to takie dobre ostrzeżenie. Kobieto, no po co wchodzisz na śliską podłogę? No poczekaj, żeż na miłość boską, aż podłoga wyschnie. Nie, nie, musiałam w garnku coś zamieszać, no to, no to wlazłam i niedużo brakowało. Tak czy inaczej, cieszę się tym dniem, naciskiem na tym, bo to jest dzisiaj bardzo modne, żeby cieszyć się tym, co teraz. Tym, co teraz. Ważne? Najważniejsze. Wtedy czas inaczej płynie. Wtedy sprawy takie, siakie i owakie jakby hmm, tracą trochę na swojej powadze, na swojej ważności. O, ładne rzeczy na ważności tracą takie czy inne sprawy. Ale właśnie i wtedy okazuje się, że dobrze, bo to, co jeszcze do mnie nie przyszło, a ja już się chciałam tym dręczyć, umartwiać na zapas, to nagle się okazało, że kiedy przychodzi, to strach miał tylko wielkie oczy. Nie taki diabeł straszny, jak go malują i tak dalej, i tak dalej. Więc to na zapas to już w ogóle. A tak jak Katarzyna Grochola powiedziała, na zapas nie warto się martwić, na zapas warto się cieszyć. No i to jest fajna myśl, bardzo popieram, bardzo popieram. Zacytowałam pisarkę znaną bardzo, a przeczytałam wiele książek tej pani.
które w sumie mogę określić jednym słowem. Są optymistyczne. Nie zawsze tam się wszystko dobrze dzieje, ale, ale w końcu okazuje się, że wszystko ma sens i to, co się tam pokopało, pochrzaniło, sens też miało. A jak się coś popsuje, no to może właśnie po to, żeby miało odejść. A i tak dalej, i tak dalej. No to przekazuję dzisiaj w tym moim filmiku tę zwyczajną radość tym dniem. A gdyby tak tu teraz lało, wiało, a to dobrze, no to nie przeszkodziłoby mi w ogóle, by cieszyć się tym dniem. No to tyle w tym temacie. A najlepsze jest, że można czerpać ze swojego wnętrza tę radość. Ua, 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 jakie to było mądre i głębokie i sensowne. Tak, bo jeśli ona tam jest, a jest, a czasami nie mamy tej świadomości, że ona tam jest, że trzeba tę świadomość tylko uruchomić i po prostu najzwyczajniej wydobyć, bo warto cieszyć się tym dniem. O, jaki ładny obrazek. Bardzo ładny. Bardzo ładny obrazek. No to cieszę się tym dniem, więc pięknego, spokojnego, radosnego dnia z taką właśnie refleksją, że warto cieszyć się na zapas tym dniem.